W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza poinformujemy o trwającym programie szczepień. Porozmawiamy o tegorocznym budżecie miasta. Zapowiemy Oświęcim bez węgla od dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Powiemy o obchodach dnia dwudziestego siódmego stycznia, a także zaprosimy na kolejny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Obowiązujące zasady bezpieczeństwa zostały przedłużone. Wyjątkiem są sklepy w galeriach handlowych, muzea i galerie sztuki, które od pierwszego lutego będą mogły ponownie funkcjonować w ścisłym reżimie sanitarnym. Pozostałe ograniczenia, które obowiązywały do tej pory, pozostają bez zmian. Od pierwszego lutego nie będą obowiązywać godziny dla seniorów. Od tygodnia przeciwko COVID dziewiętnaście szczepieni są zarejestrowani seniorzy w grupie wiekowej osiemdziesiąt plus. W czterech oświęcimskich przychodniach należących do zakładu lecznictwa ambulatoryjnego tygodniowo zaszczepi się sto dwudziestu pacjentów. Ta ilość wynika z rządowych harmonogramów dostaw, które zakładają na razie przekazywanie trzydziestu szczepionek na tydzień na jeden punkt szczepień. Działa też specjalna infolinia. Wybierając numer trzydzieści trzy czterdzieści osiem dwadzieścia cztery dwieście osiemdziesiąt, mieszkańcy Oświęcimia mogą zgłosić potrzebę dowozu do punktów szczepień znajdujących się w mieście. Infolinia jest czynna od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do czternastej. Terminy na szczepienia do końca marca zostały wyczerpane, jednak jak zapewnia szef kancelarii premiera Michał Dworczyk, seniorzy dalej mogą zgłaszać chęć do szczepienia telefonicznie przez internet lub S M S numer sześćset sześćdziesiąt cztery dziewięćset osiem pięćset pięćdziesiąt sześć o treści Szczepimy się. Każdy senior może zadzwonić pod dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć i mimo braku terminów może zostawić dane kontaktowe. Jak tylko pojawią się kolejne dostawy szczepionek, to zostanie umówiony na konkretny termin. Przypominamy, że przed nami możliwy kolejny szczyt zachorowań na koronawirusa, dlatego dalej zachowujmy środki bezpieczeństwa w trosce o swoje zdrowie i o zdrowie innych osób. Zachowujmy dystans społeczny, zasłaniajmy usta i nos oraz dezynfekujmy ręce.
Szczepienie przeciw COVID dziewiętnaście zmniejsza ryzyko zachorowania. W przypadku choroby szczepionka zapewnia łagodniejszy przebieg i mniej powikłań. Wejdź na gov kropka pl ukośnik szczepimy się lub zadzwoń na infolinię pod numer dziewięć osiem dziewięć.
Budżet Oświęcimia na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zakłada dochody na poziomie ponad dwustu trzydziestu trzech i pół miliona złotych. Wydatki to ponad dwieście czterdzieści jeden milionów trzysta tysięcy złotych. Ponad trzydzieści milionów złotych z tej puli zostanie przeznaczone na inwestycje.
Przygotowując ten dokument, ten plan finansowy, staraliśmy się też uwzględnić wszystkie problemy wynikające z tych trudnych czasów pandemii.
i tej niepewności, która nam towarzyszy od marca poprzedniego roku. Oczywiście dalej mamy niepewność i, i wiele niewiadomych dotyczących funkcjonowania wielu obszarów w mieście związanych szczególnie z obszarem tym gospodarczym, z tematyką gospodarczą, czy też funkcjonowaniem pływalni, instytucji miejskich i tutaj ta sytuacja jest dalej niepewna, ale musieliśmy w jakiś sposób przyjąć takie założenie, które zagwarantują właśnie taką stabilność i w miarę prawidłowe funkcjonowanie instytucji miejskich, funkcjonowania miasta w ogóle jako całości, czyli całego tego obszaru komunalnego, który gwarantuje funkcjonowanie miasta czy obszaru związanego ze światem. Oczywiście też musimy się i dostosowujemy się do tych przepisów, które są nam narzucane i wynikają z obostrzeń. Ale oczywiście też te finanse, które były na rok, są przewidziane na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, uwzględniają też możliwości inwestycyjne, więc ten budżet na rok dwa tysiące dwudziestego pierwszego w momencie, kiedy żeśmy go przygotowali, zapewnia moim zdaniem stabilne funkcjonowanie miasta, ale także utrzymanie tego tempa inwestycyjnego. Te inwestycje, które były rozpoczęte w roku dwa tysiące dwudziestym w różnych miejscach naszego miasta, będą kontynuowane. Będziemy je chcieli zakończyć. Oczywiście tu jest wiele zadań inwestycyjnych drogowych, ale są też inwestycje między innymi związane choćby z parkiem pomiędzy ulicami Tysiąclecia, ulicą Słowackiego, ulicą Dąbrowskiego. To zadanie ma być zakończone w czerwcu i myślę, że to jest tak jedno z ambitniejszych i ważniejszych zadań w tej kadencji. A oczywiście jest też wiele jeszcze innych zadań, choćby chcemy też przystąpić do drugiego etapu tutaj rozbudowy parku na Zasolu, więc to zadanie też oczekiwane przez mieszkańców Zasola. Myślę, że ta akceptacja tego pierwszego etapu jest dowodem na to, że warto zagospodarować tą drugą część. Mamy na to pomysł, mamy też zgodę, akceptację Rady Osiedlowej, Rady Miasta, więc będziemy chcieli do tego zadania przystąpić. Wspieramy też budownictwo mieszkaniowe. Kwotą trzech milionów złotych dofinansowujemy Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego, więc tutaj w różnych obszarach działamy. Oczywiście pozyskujemy też znaczne środki, czy to unijne, czy to rządowe, które pozwalają nam właśnie utrzymać to tempo inwestycyjne.
W tym roku zakończy się montaż tablic informacji pasażerskiej. Przebudowane zostaną między innymi ulice Norwida, Piłsudskiego, Kościelecka i Polowiecka. Ruszy rozbudowa ulicy Strzeleckiej wraz z budową połączenia do ulicy Cichej poprzez ulicę Jesionową. Prowadzone będą też prace przy drogach wewnętrznych na osiedlu Szpitalna. Zabezpieczone są pieniądze na remont miejsc parkingowych i chodników przy między innymi ulicach Dąbrowskiego sześć do pięćdziesiąt sześć czy ulicy Wyspiańskiego siedem do jedenaście. Wspólnie z powiatem miasto zmodernizuje ulice Wyspiańskiego, Sobieskiego i Śniadeckiego. Zakończy się też remont ulicy Powstańców Śląskich. Są też pieniądze na wsparcie stowarzyszeń i organizacji pozarządowych, w tym oświęcimskiego hokeja. Na dotacje do wymiany pieców zapisano czterysta czterdzieści tysięcy złotych, a na uciepłowienie budynków i mieszkań komunalnych czy budowę kotłowni gazowej czterysta tysięcy złotych. Budżet został przyjęty przez Radę Miasta pod koniec ubiegłego roku. Za przyjęciem dokumentu głosowało czternastu radnych, jeden radny był przeciw, a sześciu wstrzymało się od głosu.
Konstruowanie budżetu w warunkach pandemii nie jest zadaniem łatwym. Tym bardziej pozytywnie należy odebrać fakt, że znalazło się w nim miejsce na kontynuację wielu inwestycji rozpoczętych w latach poprzednich.
Ten budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest budżetem trudnym, bo też w trudnych czasach jest realizowany, w różnych czasach jest planowany. Czasy pandemii są trudne nie tylko dla mieszkańców miasta Oświęcimia, ale również dla przedsiębiorców i dla samorządów. Stąd nieprzewidywalne i spadające dochody, na przykład z tytułu podatku P I T, C I T czy dochodów od podatku od nieruchomości czy podatku od gruntów. Pomimo tego trudnego roku miasto nie realiz-, nie rezygnuje z inwestycji. Nadal będziemy kontynuowali inwestycje, które były rozpoczynane w latach poprzednich.
Podsumowując, można powiedzieć, że budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok zapewnia prawidłowe funkcjonowanie miasta i łączy on to, co nie, niezbędne i potrzebne, z tym, co w tych warunkach jest możliwe.
Skonstruowanie budżetu miasta na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok nie było łatwym zadaniem.
Często rząd czy, czy tutaj decyzje parlamentu powodują, że samorząd jest zaskakiwany różnego rodzaju decyzjami, często też właśnie niekorzystnymi dla finansów samorządów i podobnie stało się w przypadku nie tylko miasta Oświęcim, ale wielu innych samorządów, które właśnie zostały dotknięte przepisami ustawy o transporcie kolejowym, konkretnie o infrastrukturze kolejowej, gdzie moim zdaniem absurdalne przepisy o działkach ewidencyjnych, które są odliczane i zwalniane z podatku od nieruchomości, jeżeli tylko znajduje się tam infrastruktura kolejowa, doprowadziły do tego, że zostały złożone korekty na kwotę prawie dziewięciu milionów złotych, łącznie z rokiem obecnym to będzie prawie jedenaście milionów złotych, które nie wpłyną do budżetu miasta i poprzez takie Decyzję parlamentu, Sejmu, Oświęcim został pozbawiony kwoty jedenastu milionów złotych. I dzisiaj znajdujemy się też w bardzo trudnej sytuacji związanej z zrównoważeniem tego budżetu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tak jak mówiłem wcześniej, ten budżet stosunkowo przewidywał różne sytuacje i, i wydawało nam się, że zapewnia stabilizację, a dzisiaj musimy podejmować kolejne trudne decyzje związane właśnie z zrównoważeniem tego budżetu. Oczywiście podchodzimy do tego w różnych kierunkach. Z jednej strony szukamy możliwości, możliwości zwiększenia dochodów budżetu miasta i dlatego też między innymi została podjęta uchwała o możliwości nabycia mieszkania z zasobów komunalnych w wspólnotach mieszkaniowych przez dotychczasowych najemców z bonifikatą w wysokości trzydziestu procent. Taki wniosek można złożyć do trzydziestego pierwszego maja będzie, jeżeli te przepisy ukażą się w dzienniku urzędowym, a liczymy, że to będzie w miesiącu lutym, ale oczywiście też myślimy o tym zmniejszeniu wydatków, więc tutaj są trudne decyzje przed nami i one będą dotyczyły zarówno tego obszaru bieżącego wydatkowania, jak i też e, jakichś innych działań, które dotyczące między innymi jednostek miejskich, które spowodują, że budżet będzie mógł być zrównoważony. Oczywiście naszym głównym celem jest to, żeby nie odbyło się to kosztem pracowników, nie tylko przecież urzędu, ale całej sfery budżetu miasta, finansowanych z budżetu miasta. To jest prawie tysiąc osób, które jest finansowane z budżetu miasta, więc my musimy też zabezpieczyć bezpieczeństwo tym pracownikom, ale jednocześnie też nie chcemy zrezygnować z inwestycji, które są bezpośrednio skierowane dla mieszkańców. Wierzę w to, że w zdecydowanej większości uda nam się utrzymać te inwestycje, więc przed nami cały rok. Oczywiście te korekty możemy i będziemy starali się realizować przez cały rok. Zobaczymy, jaka sytuacja będzie po kilku miesiącach i czy będziemy mogli podjąć, będziemy musieli podejmować bardziej radykalne decyzje, czy jednak uda nam się opanować sytuację. Wierzę w to, że uda nam się tą sytuację opanować i, i te założenia budżetu, które w dużej mierze są przyjęte przez Radę Miasta na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, zostaną wykonane.
Rada Miasta przyjęła uchwałę intencyjną o wprowadzeniu w mieście zakazu palenia węglem. Poparło ją trzynastu radnych, przeciw było trzech, a pięciu wstrzymało się od głosu. Dokument zakłada wyeliminowanie spalania paliw stałych w Oświęcimiu po dwa tysiące trzydziestym drugim roku. Formalnie o jego losie zadecyduje Sejmik Województwa Małopolskiego, który może wprowadzić ograniczenia w stosowaniu paliw stałych w miastach na terenie Małopolski. Oświęcim jest jednym z nielicznych miast w regionie, które podjęło takie działania. W obecnym kształcie uchwały zakazującej palenia węglem jest pięć granicznych dat: dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci, dwa tysiące dwudziesty siódmy, dwa tysiące trzydziesty i dwa tysiące trzydziesty drugi. A od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie całkowity zakaz spalania węgla w piecach pozaklasowych. Piece klasy trzeciej i czwartej powinny zniknąć z krajobrazu miasta od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, a kotły piątej klasy od pierwszego września dwa tysiące trzydziestego roku. Nowe domy, budynki w Oświęcimiu oddane do użytkowania po pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w zakresie rodzaju ich ogrzewania nie będą mogły przyjmować rozwiązań, w których będą stosowane paliwa stałe. Po pierwszego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie też obowiązywał zakaz spalania paliw stałych w mieszkaniach, w budynkach wielorodzinnych, które mają sieć ciepłowniczą i gazową. Po dwa tysiące trzydziestym drugim roku palenie węglem byłoby już definitywnie zakazane. Dotyczyłoby to nie tylko mieszkań, ale również innych nieruchomości, czyli budynków, firm i instytucji. Los dzieci w obozie był głównym motywem siedemdziesiątej szóstej rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz. W związku z pandemią koronawirusa obchody dwudziestego siódmego stycznia wyjątkowo nie odbywały się na terenie miejsca pamięci, a w internecie. Szacuje się, że do Auschwitz deportowanych zostało co najmniej dwieście trzydzieści dwa tysiące dzieci, z których około dwieście szesnaście tysięcy stanowili Żydzi, jedenaście tysięcy Romowie, około trzech tysięcy Polacy, ponad tysiąc Białorusini oraz kilkaset Rosjan, Ukraińców i innych. Ogółem w obozie zarejestrowano około dwadzieścia trzy tysiące dzieci i młodocianych, z których w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na terenie Auschwitz oswobodzono nieco ponad siedemset.
Najgorsze były noce. Dzieci płakały, przez sen wołały mamę. Skomliły, jęczały, ale z czasem te odgłosy ucichły, bo wiedziały, że nikt nie przyjdzie, nikt im ręki na głowie nie położy, nie pogłaska, nie przytuli. Umierały samotne. Dlaczego? Dzieci się rodziły w obozie, ale nie dano im żyć, bo z miejsca były zabijane.
Thank you for inviting me to say a few words as a survivor of this hell on earth. I arrived at these gates in late nineteen forty-three without the slightest illusions. One knew what was happening here. I was eighteen years old and expected to be turned into smoke.
That I'm still alive is thanks to the absurd turns life can take. Believe it or not, there was music in this inferno. And because I could play the cello, I'm still here to tell the tale.
Honorowy patronat nad tymi obchodami rocznicowymi objął prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. Uroczystości miejskie siedemdziesiątej szóstej rocznicy oswobodzenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady oraz miasta Oświęcimia spod okupacji Niemiec hitlerowskich były skromniejsze niż do tej pory, a delegacje składały kwiaty indywidualnie. Prezydent Oświęcimia Janusz Świerut upamiętnił wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej oraz oddał hołd ofiarom i oswobodzicielom, składając kwiaty pod ścianą śmierci w K L Auschwitz, przy grobie nieznanego żołnierza, a także w miejscach i przy pomnikach pamięci związanych z okresem drugiej wojny światowej znajdujących się w mieście. trzydziestego pierwszego stycznia Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagra po raz dwudziesty dziewiąty i to mimo pandemii. Oświęcimski sztab będzie działał jak zwykle w Oświęcimskim Centrum Kultury. Finał z głową to hasło przewodnie kolejnej edycji zbiórki organizowanej przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tym razem fundacja będzie się skupiać na zakupie sprzętu dla laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy.
Na ulicach tradycyjnie będą kwestowali wolontariusze z naszego oświęcimskiego sztabu. Jeżeli ktoś z Państwa nie będzie mógł przekazać datku do puszki wolontariuszy albo nie będzie chciał w ten sposób wesprzeć WOŚP-u, to można to zrobić w budynkach Oświęcimskiego Centrum Kultury i Osiedlowego Domu Kultury Zasole. Kto z Państwa w ogóle nie zamierza tego dnia wychodzić z domu, może wesprzeć orkiestrę finansowo, zasiadając przy komputerze albo przy telefonie, który ma połączenie z internetem. Zachęcamy do wpłacania za pomocą tak zwanej eskarbonki. Na stronie Oświęcimskiego Centrum Kultury znajduje się link do takiej eskarbonki. W niedzielę trzydziestego pierwszego stycznia zapraszamy do oglądania online materiału, który będziemy dla Państwa udostępniać już od godziny piętnastej. Najpierw programy archiwalne z poprzednich lat, żeby przypomnieć, jak to było. O szesnastej wystąpią przed Państwem dzieci, które na co dzień odbywają indywidualne zajęcia w Osiedlowym Domu Kultury Zasole i zaśpiewają z okazji WOŚP-u. Potem Tadek Liszewski i Dziki w swoim koncercie i wreszcie na koniec koncert zespołu Stare Dziady. To taka nowa formacja i niespodzianka dla Państwa. Bądźcie Państwo z nami, zapraszamy.